Shalom. Dzisiaj zarekomenduję Wam program Rosetta. Rosetta jest to program, w którym możecie nauczyć się wielu języków od zera na poziomie A1. Może nie komunikacja, ale dużo słów, dużo zwrotów. Oto jak przykładowa strona Rosetty wygląda. Zaraz Wam pokażę. Zobaczcie.
האנשים האלה נוסעים ברכבת התחתית.
Czyli ci ludzie podróżują metrem. Pewnie to. Dobrze.
האנשים האלה נוסעים במונית.
Ci ludzie podróżują, nosim, podróżują bemonit, czyli taksówką.
האנשים האלה נוסעים באוטובוס.
Ha'anashim ha'ele nosim beotobus, czyli tutaj. I zobaczcie, teraz można sobie jeszcze raz ten na przykład powiększyć obrazek, zobaczyć, ale też można powiększyć napis. I mamy tutaj, tak? Ha'anashim ha'elle nosim beotobus. Albo tutaj. Ha'anashim ha'elle nosim barakevet ha'tachtit. Czyli podziemny, tak jakby, tak? Na dole. Czyli pociąg. Podziemny, czyli metro. Ha'anashim ha'elle nosim bemonit. I tak to wygląda.